Wszystko zaczęło się od tego człowieka, księdza Pawła Stacheckiego, proboszcza starej parafii rzymskokatolickiej, położonej nad samym brzegiem Bugu. W listopadową szarugę, gdy rzeka była wzburzona zbliżającą się zimą, zaproponował pewnej powieściopisarce poprowadzenie wykładów z hipiki w małej szkole nad Bugiem. Ta pisarka to Daria Galant. Wtedy całkiem niedaleko prowadziła swoją stajnię, w której mieszkały bardzo przyjazne człowiekowi konie. Dokoła szkoły rozciągały się łąki, biegnące pod sam brzeg rzeki. Te widoki zainspirowały Darię. W jej głowie powoli rodził się pomysł teatru. Lecz najpierw potrzeba było pokazać uczniom dużo teorii z dziedziny obcowania ze światem koni. Zajęcia z hipiki trwały od listopada do kwietnia. W maju zaś, gdy łąki zakwitły wszystkimi barwami, trawy były wysokie, a rzeka płynęła już spokojnie, pisarka wraz z nauczycielami ze szkoły podjęła decyzję o wystawieniu baletu konnego. Rozpoczęto przygotowania. Premierę zaplanowano z początkiem wakacji.
Próby. Ciężka artystyczna praca. Plenerowy spektakl na nadbużańskich łąkach wymaga sporo wysiłku ze strony młodych aktorów i obsługi technicznej. Nagłośnienie, lista zaproszonych gości, przygotowanie młodych artystów, napisanie scenariusza sztuki, stworzenie choreografii, scenografii, kostiumów. Wiele godzin zaangażowania nauczycieli i uczniów. Podczas gdy w szkole trwały próby, w stajni Darii przygotowywane były konie do spektaklu. Sztuka miała mieć, oprócz dzieci, dwóch końskich bohaterów. Oprócz koni bohaterem była też przyroda. Konie są z pogranicza dwóch światów. Tego naszego, materialnego i tego nadrealnego. Obcowanie z nimi zabiera człowieka w inny wymiar. Konie pokazują świat emocji i piękna, którego z ziemi człowiek nie ma możliwości zobaczyć. Może tego doświadczyć na grzbiecie wierzchowca. Może tego doświadczyć, patrząc mu w oczy. Profesor Ludwik Maciąg, wybitny malarz koni, powiedział kiedyś Darii, że konie to coś więcej niż zwierzęta. To istoty. Ludwik mieszkał też nad rzeką Bug i też podróżował konno przez jej tajemnice, dopóki żył. Teraz na pewno też podróżuje ze swoim wierzchowcem. Oboje są już po tamtej stronie rzeki. Dzień przedstawienia Nadbużańskiego Teatru Konnego. Daria wraz z Wackiem Romańskim, kiedyś jej studentem jeździectwa, teraz przyjacielem, który pomaga we wszystkich przedsięwzięciach stajni pisarki, mają do przebycia około 15 kilometrów, by dotrzeć na scenę.
Rzeka Bug ma magiczny wymiar. Na jej dnie mieszkają legendy i opowieści, których nikt już nie pamięta albo nikt nigdy nie słyszał. To rzeka pełna tajemnic. Ukrywa w sobie od wieków to, co widziała, przepływając przez pustkowia, ludzkie siedliska, granice stworzone i wymyślone przez człowieka. Jest wolna, jest potężna, jest ponadczasowa. Pokonanie konno tej sporej odległości jest karkołomne. Z nieba leje się żar, słońce grzeje niemiłosiernie. Czas nagli. Wszyscy już czekają. Droga przez wioski jest najcięższa. Trzeba liczyć się z samochodami. Trzeba liczyć się z asfaltem. Ale konie są bardzo dzielne. Z ochotą pokonują odległość. Cieszą się na udział w spektaklu. Lubią dawać ludziom coś z siebie. Lubią cieszyć. To się czuje. I wie.
Jeźdźcy już są na miejscu. Można rozpoczynać.
Królewna z głębiny. Libretto na motywach opowiadania pochodzącego z książki Kobieta o oczach rzeki. Autor Daria Galant. Opowieść oparta na micie pod tytułem Demeter i Kora. Rzecz rozgrywa się wokół mitycznej rzeki Bug. Scenerią wydarzeń są nadbużańskie łąki. Królewna, która nie ma formy cielesnej, jest jedynie szumem i blaskiem rzeki, mieszka wraz ze swoją matką, królową rzeką w jej głębinach. Głębiny rzeki są domem królewny, która radośnie dorasta w otoczeniu wodnych krasnali, pięknych wodnych rusałek i dobra oraz potęgi swojej matki. Któregoś dnia jednak towarzystwo matki nie wystarcza jej. Pojawia się tęsknota za poszukiwaniem swojej drogi. Poznaje królewicza mieszkającego na łąkach, których brzegi odbijają się w rzece od zawsze. Królewna pragnie się z nim związać, a on, znając i obserwując królewnę od dawna ze swego brzegu, tylko ją chce pojąć za żonę. Lecz pojawia się kłopot związany z pogodzeniem dwóch form istnienia – wody i ziemi. Królewna bez zgody matki nie może opuścić głębiny, ponieważ blask i szum rzeki nie mogą bez rzeki istnieć. Królowa rzeka, martwiąc się o swoją córkę, o jej delikatną naturę, nie pozwala na odejście. Miłość jednak, taniec rusałek, prośby wodnych krasnali łagodzą zakaz matki rzeki. Królowa, widząc miłość córki i jej tęsknotę za życiem na ziemi, obdarowuje ją postacią wolnego konia, który swobodnie będzie poruszał się po ziemi. Nie pozbawia jej jednak jej pięknych cech blasku i szumu. Koń, galopując po ziemskich łąkach, zawsze wsłuchany będzie w szum wiatru i zawsze świecić będzie blaskiem słońca. Na spotkanie swojej ukochanej, która opuszcza rzekę, wychodzi królewicz, również pod postacią konia, aby dzielić z ukochaną takie samo życie.
Układ scen. Płynięcie rzeki. Na scenie pojawiają się fale układające się w szum rzeki Bug. Scena druga. W falach zaczynają pląsać rusałki, ukazując mityczny świat wody. Scena trzecia. Baletowa aria Królowej Rzeki. Wśród fal pojawia się królowa rzeka, która w żalu i furii nie może pogodzić się z odejściem swojej córki królewny z głębiny rzeki do nowego życia ze swoim ukochanym królewiczem. W scenie baletowej arii Królowej Rzeki towarzyszą tańczące i przerażone jej gniewem krasnale. Próbują królową ułagodzić. Scena czwarta. Królowa ostatecznie zgadza się na odejście królewny. Akceptuje jej wybór. Scena piąta. Baletowa aria odejścia królewny z domu matki rzeki. Na scenie pojawia się królewna i królewicz. Oboje pod postaciami koni, gdyż królewna może opuścić głębinę rzeki jedynie pod taką postacią. Wolna królewna i jej ukochany, ich wolność symbolizują postacie. Odchodzą pod postaciami zwierząt do nowego życia we dwoje.
Rozpoczęcie naszego przedstawienia było dla nas dużym przeżyciem. Wszystkie dzieci, które występowały, czuły tremę, ale i ekscytację. Byliśmy też ciekawe, czy dorosłym spodoba się nasza opowieść o królewnie. Nikt przecież w nią nie wierzy. I w królewicza też. I w tę miłość. Od początku naszemu spektaklowi towarzyszyła magia, bo już na próbach zauważyliśmy, że obserwują nas bociany. One jako pierwsze mogły ocenić nasz teatr. One jako pierwsze były naszymi widzami. Przyglądały nam się z gniazd i z łąki. A już na samej premierze jeden z tych właśnie bocianów latał nad naszymi głowami. Jakby dodawał nam odwagi, zachęcał i czuwał, aby wszystko dobrze wypadło. Mówiliśmy o nim, że jest posłannikiem królowej rzeki.
Byliśmy podzielone na role. Najwięcej nas zaangażowanych było w rolę fal. To te dziewczynki z tiulami. Mieliśmy imitować ruch rzeki. Parę z nas grało rusałki. Trzy dziewczynki grały wodne krasnale. Ale nie mieliśmy strojów krasnali. Dlatego nasze krasnale były w sukniach, jak na bal. To inne krasnale, bajkowe. Dla rusałek ich mamy plotły wianki o świcie, ze świeżych kwiatów. Mi najbardziej imponowała Marta. Grała królową rzekę. Gdy się pojawiła, to pojawiła się z nią dostojność. Marta była majestatyczna, no i miała piękną, granatowo-czarną suknię. Najpiękniejsze były konie, królewicz i królewna. Aby zatańczyły razem z nami na łąkach, musiały się przygotowywać, jak pracować z dziećmi artystycznie. Były dla nas dobre, uważne. Chociaż galopowały tak blisko nas, nie czułyśmy lęku.
Widziałam kiedyś nad rzeką królewnę, ale nikt mi nie wierzył. Jak się przyglądałam, ona powoli rozpływa się w powietrzu. Potem widziałam sam welon. Też powoli znikał, jak próbowałam pokazać go mamie. Każde dziecko to widziało. I tak sobie wyobrażaliśmy.
Łąki uszyły królewnie suknię ślubną. Rusałki niosły tę suknię przez ciszę w słońcu. Wiatr przyniósł królewnie welon i zostawił na płaczącej wierzbie. Ale wierzba płakała z radości, bo wierzyła w tę miłość. Rzeka zaś podziwiała swoją piękną i szczęśliwą córkę.
Gniew, niepokój, światło księżyca, które budzi lęk. Niegodzenie się, odmowa, brak nadziei, strach, nienawiść. To ciemności, które często opanowują świat dorosłego człowieka. Zaczyna się wtedy noc. Księżycowe życie.
Rzeka milczy, słońce wschodzi. Każdego dnia świat budzi się do życia. Na nowo. Za kurtyną codzienności jest łąka. Żyją tam postacie zaklęte w czasie i w przyrodzie. Pokazują nam kierunek, barwy światła, jasność nadziei. Wiedzę o tym, że droga, którą idziemy od dziecka ku starości, jest naszą przygodą, naszą szansą niesienia ze sobą piękna dziecięcej wyobraźni. Do końca, zanim nie przejdziemy na drugą stronę rzeki.
Nie zapomnijmy cię, królewno. Dziękujemy ci, królewno.